Dzień dobry. I nastał dzień wyjazdu naszego do Węgier, do Bogacza, na termy z okazji Święta Gęsi. Ale dla nas droga jest, ponieważ dla nas droga jest bardzo długa, nastał już jakby zmrok, więc stanęliśmy sobie na parkingu na Zakopiance między B P a McDonaldem i przespaliśmy się i zaraz Wam pokażę, w jakich warunkach, bo z lekką pochylnią. Natomiast generalnie fajnie, bo odpoczęliśmy i mogliśmy sobie na spokojnie rano wyjechać i już mieliśmy mało kilometrów, żeby dojechać do miejsca docelowego, czyli do Bogacza. Zapraszam Was na nowy vlog. I tak sobie stoimy przy B P, McDonaldzie i jedziemy. Dzień dobry, dzień dobry. Nastał nowy dzień. Jesteśmy na termach w Bogaczu, ale przyjechaliśmy sobie do Eger, miejscowość Eger. I jestem w kościele, który jest niestety zamknięty. A kto mnie ogląda, wie, że ja uwielbiam kościoły. Ale jest piękny. Szkoda, że jest zamknięty. I mamy problem z parkingiem, bo nie obsługuje kart. Nie mamy drobnego euro, nie mamy drobnej ich waluty, więc standardowo całkowicie nieprzygotowani. Czekamy na znajomych, żeby przywieźli nam y, euro drobne. I staróweczka w Egerze i ekipa.
Dobre lody?
Mhm. Mhm.
Udało się dostać, nie?
Tylko ja mam za dużą gałkę.
Masz za dużą gałkę?
No, cytryny.
<laughs>
Taką mi dali.
Dojechaliśmy do Doliny Świe- Pięknej Pani. Chciałam powiedzieć świętej. Pięknej Pani, czyli taka dolina winnic i knajp. Zobaczymy. Generalnie fajne ceny tego wina są, bo za kieliszek tu się płaci powiedzmy z tego zwykłego Egri pięć złotych, a buteleczka dwadzieścia osiem. Super. Pokażę Wam, jak wyglądają termy wieczorem. Za dnia tutaj po prostu nie przychodzimy, bo zwiedzamy. Pierwsza część jest dla, tylko dla powyżej osiemnastego roku życia, ze względu na zawartość siarki. Nie wiem, nie chcę kłamać. Czegoś tam. Generalnie śmierdzi jajami. No i tyle. Natomiast my siedzimy w innej części, za chwilę ją pokażę. Pokażę najpierw tą część dla dorosłych. O, tam są już kamperki, ale o tym opowiem na spokojnie. Zbyszek pomylił baseny i przyszedł na te, gdzie nie powinien, czyli dla dorosłych. <laughs> No i tutaj jest pod przykryciem kompleks. Tam idź, Zbyszek, na, na lewo. Tam. Tam. Okej. O, i tak sobie są wieszaczki.
Dzień dobry, dzień dobry, mamy nowy dzień, sobotę, dzisiaj jest święto gęsi i wina. Powiem Wam tak, nie wiem, o co chodzi z tym całym show. Fajnie, że te termy są, one są fajne, gorące, naturalne i tak dalej. E, jeszcze nie znam ceny, bo płaci się przy wyjeździe, ale jak dla mnie, to tu jest po prostu za dużo ludzi. E, zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi. Myślę, zapiszcie mi tylko w komentarzach, czy tak jest często na długie weekendy, czy tylko my tak po prostu trafiliśmy. To oczywiście nie działa. Prawdopodobnie jest w tym zimna woda i to działa latem. Aktualnie jest zamknięte. Działają tylko trzy baseny termalne. Jeden basen wczoraj był napełniany. Tam pod dachem jest kolejny basenik. E, Tutaj jest też basen, też niedziałający, taki duży, sportowy. Myślę, że to wszystko jest fajny kompleks letni. Natomiast latem z kolei, nie wiem jaki... No nie wiem, nie wyobrażam sobie wchodzenia do tej gorącej wody latem. Bo na pewno nie jest to tak przyjemne jak w chwili obecnej, kiedy różnica temperatur jest znaczna. Co i tak powiem Wam, świetną pogodę mamy. W powietrzu unosi się zapach siareczki. No te, ten aquapark cały, który tutaj jest, po prostu myślę, że robi robotę. I myślę, że na pewno wrócimy, jak się dowiem tylko od kiedy jest otwierane to wszystko. Ale właśnie chciałabym tak trafić, żeby nie było aż takiej ilości ludzi, bo no mnie to trochę przeraziło, nie? Ciekawa jestem, czy tam ta zjeżdżalnia działa latem. Zobaczcie, co tu się dzieje. I to jest jeden obok drugiego, nie? Po prostu. Zobaczcie. Jeden. Karawan.
Viszontlátásra, jó nyaralást, érezd magad jól Hawaiion, találkozunk a dal végén. Aloha, aloha, aloha. Hát valakinek bejött az élet, ugye?
Aloha! Do ciebie mówi pan, aloha, do najmłodszych!
Még ilyenkor is nyaral a munkahelyén. Hát jól van, van ez így. Na gyerünk, minket vár a játszóház!
Dzisiaj znajdujemy się w moim mieście. Mówi do was Bogacz z Bogacz.
Okej. Są świetliki! Są świetliki.
Są świetni.
I nawet całkiem fajne toalety.
Tak.
Papier jest delikatny.
Idziemy do winnic. Ciekawe, co tam zastaniemy. Ja bym chciała tą gęś w końcu spróbować jednak, nie?
No ciągnie się tak samo jak na autostradzie.
<laughs> Gdzie on idzie? Aha, na przejście. No tak, na pasy.
No podjedzie tak, pasy.
Ja bym poszła jak Polak, nie?
To są?
Środkiem drogi.
O! Ale widać, że nie Polacy, bo u nas już by kurwa jechał dwa razy.
O, widać, no.
Już by dwa razy po trzy.
Polacy w Bogacz, turystyczny serwis informacyjny.
O! Trzeba zeskanować.
Zobacz.
Czekamy sobie na Izę ze Zbyszkiem. Próbuję ogarnąć ten kijek, ale <laughs> chyba się całkiem inaczej nagrywa. Gdzie tu się zmienia? I przyniosły nam dziewuszki. A co to znaczy? szesnaście koła dała, rozumiecie to? <laughs> szesnaście koła.
Język jest świetny, to mu trzeba przyznać. Stoimy sobie na targu, plac przy termach i można kupić pigwa, mus z pigwy.
O, tutaj była recepcja, wiesz?
Tu była recepcja latem.
Tak, tutaj była recepcja. Nie, w lutym jak byliśmy. A to budowali.
A, czyli to z tego coś zrobią prawdopodobnie, przerobią to na coś.
Ta restauracja też jest zajebista, że tam są ceny?
Drogi.
Kurwa, tam kawa chyba dwa pięćdziesiąt kosztuje.
Ale dobre jedzenie tam jest?
Nie wiem, bo nie jedliśmy, my jedliśmy tylko tam.
No tam jest gęsina sama.
Tak, dzisiaj jest gęsina, a było fajne menu.
No.
Dla dzieci było.
Mi się wydaje, nie? Że to takie skrobane.
Ale my, ja się pytam, jaki jest w środku.
Tak samo ta jaskinia tam była wyskrobana, nie?
sto lat. No jaskinia w środku, to co wczoraj byliśmy, była, była wyskrobana.
No ale zaprawy są cementowe, kurde, to jak one tyle lat?
Nie, nie, to jeszcze nie.
O, to takie o te, co tutaj były, to tak on mógł powiedzieć, poukładane, nie?
Może zjedziemy gdzieś tam.
Kamienie, ale to, to takie już obcędzenie kamieniami. No.
Ale zobaczcie, jeden dzień impreza i koniec.
Ale też trafiłem w dwa tysiące drugi budowa. No, tu kochani jest normalnie z tyłu sami. One są tylko od przodu tak, kurde.
A dłubane może były trzysta lat temu, nie?
Uważajcie, nie spadnijcie stamtąd, okej?
Mogę tutaj wejść?
Możesz.
Tutaj chyba przemawiali.
Nie, tu nie przemawiali. Chyba źle było przetłumaczone, co?
Ale patrz, widać tutaj zrobiłem.
Nagrywam. O, wpuścili mnie do piwnic.
Isten hozta kedves,
Wino jest w piwnicach, drodzy moi. Wino w kadziach. Ale czad. Ale pracuje.
Ale, ty, ale pachnie tym winem.
Uuu.
No.
Mm.
Ja pierdzielę. Zaciorem. Zaciorem, no.
Super, nie?
Ale jaka wilgoć tu jest, patrzcie.
<laughs> Gdzie ty wilgoć widzisz?
No tu na to czarne to wilgoć.
Ej, Artur, tu pani leje w te plastikowe butelki litrowe.
O, no to super.
Widziałaś, Arturze, ile wilgoci jest na tym.
Widziałam. Widziałam ile?
trzy tysiące litrów.
No tu na dole.
Nie, to jak tu chyba pijesz.
Na miejscu.
Na miejscu.
Na miejscu. Na miejscu.
Na miejscu, na miejscu.
Na minus jeden litr.
Normalnie. tysiąc sto, jeden litr, no.
Ha!
Tak, tak.
Zejdź.
A gdzie wczoraj kupowaliśmy? Tu, nie?
Tam.
Nie, wczoraj tu.
Tu?
Przed Pesem się chowaliśmy.
Tu.
Masz ten grzebień ze sobą? W razie co?
Aciano.
To tu można kupić gdzieś?
No i chciałam się tylko pożegnać. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, za obejrzenie naszych wspomnień z tego wyjazdu. Na mnie, tak jak powiedziałam, Bogacz zrobił średnie wrażenie z racji ilości kamperów i zlotu ludzi. Naprawdę po prostu czułam się jak na kempingu w Polsce i to na takim zlocie typu utopienie Marzanny na kopalni, gdzie wiadomo jest, że jest dużo ekip i jest świetnie. Tak tutaj też było fajnie, ale rzeczywiście było to bardzo, bardzo e, tłumne. Natomiast powiem Wam szczerze, że zastanawiam się czasami, jak stoję w takich miejscach, bo na kopalni jest podział, ktoś tego pilnuje. Tutaj nie, tu absolutnie nie. I zastanawiam się w takich miejscach, jak to wygląda z naszym bezpieczeństwem, bo też tłumaczyłam jednej pani, która się chciała koniecznie rozłożyć o, za nami od razu, blokując nam jakikolwiek wyjazd z tego miejsca.
Że no to jest po prostu niebezpieczne, bo nie daj Boże coś się z nam zadzieje, my się zaczniemy palić, ona się zacznie palić, nie mamy szansy najmniejszej jakiejkolwiek ucieczki. Co o tym sądzicie? Bo ja uważam, że na takim dużym kempingu typu właśnie Bogacz to powinno być jakoś też nadzorowane, a no nie jest niestety. Stajesz gdzie chcesz, stajesz jak chcesz, niby nie ma rezerwacji, ale finalnie jak ktoś przyjedzie wcześniej, to rozkłada sobie krzesełka i zajmuje miejsce dla innych. I czasami jest to po prostu awykonalne wjechanie czy wyjechanie yy, i to nie jest przyjemne. Natomiast ja dziękuję serdecznie za oglądanie, pozdrawiam, lajkujcie jak macie ochotę, jak nie to nie, to są moje wspomnienia i możecie komentować ewentualnie, bo jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa, jak to wygląda w innym terminie w Bogaczu. No i co sądzicie o takim ścisku, takich, takim ustawianiu, nie usta- ustawianiu się gdzie kto chce. Czy uważacie, że tak ta, dodaje nam tą wolność taką, czy jednak na takim, w takim miejscu jak kemping powinno być to jakoś nadzorowane? Dzięki i cześć!